Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Bartek. A dzisiaj w odcinku opowiem trochę o Valtrze naszej. Valtra model T174E. Oznaczenie takie ma 170, chyba ona ma 5 koni w nominalnej i 190 w maksymalnej mocy. Także tak to wygląda. Obejdziemy całą. Kolor biały. Mamy zaczep kulowy tutaj. Hitcha mamy też automatyczny, tylko jest wyjęty akurat. 5 par wyjść hydraulicznych. Teraz tak, opony z przodu są 540 na 65 R28. Opony z tyłu 650 na 65 R38. Niestety ma AdBlue. No niestety wiadomo, bo to są dodatkowe koszty, jakby nie patrzył. I też ciekawie, jak ona to AdBlue będzie wpływać na silnik po pewnym czasie użytkowania. Rocznik 2019. U nas od 2020 lutego zaczęliśmy pracować. Jak ją dostaliśmy, miała 30 chyba godzin, 30 z haczykiem, bo to była demówka. Wejdziemy do środka, zapalimy. Jeszcze domknę drzwi. Także u nas od lutego pracuje, niecały rok ma i 1509,4,4 godziny. Tyle ma zrobione. Co się działo? Czy mieliśmy jakieś awarie? Tak, coś tam się działo zawsze. Wymienialiśmy tutaj kostkę. No tą kosteczkę wymienialiśmy, bo nam ciekła od razu od nowości praktycznie.
No to taka drobna rzecz. I skończyły nam się prawdopodobnie tarczki od WOM-u. Ponieważ wyskoczył nam jeszcze przed ostatnim przeglądem błąd, że jest zapchany filtr od skrzyni. Nawet filtry od skrzyni wszystkie. Wymieniliśmy jeszcze przed przeglądem olej. Wymieniliśmy filtry wszystkie w skrzyni. Popracowało to chyba 70 godzin, czy tam nawet 80. Na pewno mniej niż 100. I znowu nam zaczęły wyskakiwać te same błędy, że są zapchane filtry od skrzyni. No i prawdopodobnie tarczki od WOM-u się skończyły. Czyli Valtra, mimo takiej mocy 190 koni, na której my pracujemy, i tak szybko się wyeksploatowały te tarczki, bardzo szybko w maszynie do zbierania kamieni. Czyli jednak ma ciężko. Nie ma co mówić, ma ciężko. Skrzynia Versu i mamy ten podłokietnik Valtry Smart Touch. Mamy też nawigację, którą się bardzo prosto tutaj uruchamia. Wystarczy kliknąć. No akurat teraz mi się nie uruchomi, bo mamy małą awarię. Coś nie czyta karty SIM. Generalnie wszystko fajnie, naprawdę super jest czytelne na tym wyświetlaczu, światłach chcemy, uruchamiamy, nie chcemy, wyłączamy. Co my tu mamy jeszcze? Tutaj sobie możemy programować przyciski na tym Smart Touchu, co ma jak działać. Tu sobie możemy ustawić obroty silnika, kiedy chce Valtra zmieniać do góry bieg, kiedy ma zrzucać, jaka jest czułość skrzyni. Tutaj skrzynia, ustawiamy, z którego biegu chcemy ruszać, do którego biegu ma przerzucać sama. Taki półautomat trochę. I przekręcamy ciągnik na tył i mamy hydraulikę całą, wszystkie ustawienia, WOM, prędkości do wyboru oraz tutaj jak on ma się rozpędzać, czy szybko, czy wolniej. I jeszcze mamy tutaj cięgła do ustawienia. Tak to wygląda wszystko. Tutaj się wyświetlają błędy, jak mamy jakieś. 1509 godzin, 290 do kolejnego przeglądu. Tak to wygląda. Tu pełna statystyka, to możemy wszystko zmieniać sobie, co chcemy, żeby było. Temperatura silnika, temperatura w skrzyni, temperatura w hydraulice. Tak to generalnie wygląda. Na Smart Touchu bardzo dobrze się pracuje, powiem szczerze. Bardzo wygodnie, komfortowo, wszystko jest pod ręką. Tutaj hydraulika, co chcemy, mamy pod ręką.
Tak to wygląda generalnie radio. Tutaj mamy jakieś. Czyli podsumowując, awarii większych nie mieliśmy, jedynie w sumie te tarczki od WOM-u 1500 godzin spokojnie przechodziła. Także śmiało mogę Valtrę polecić. Na każde gospodarstwo by się sprawdziła. U nas bardzo ciężko pracuje, no bo z maszyną do zbierania kamieni maszyna waży 12,5 tony. Samo ciągnięcie jest, jak jeszcze jest zagłębiona w ziemi, to już w ogóle to jest duże obciążenie dla Valtry. A u nas praktycznie głównie w tym tylko pracuje. Teraz pójdzie na przegląd i zobaczymy, czy coś jeszcze się stało, ale pewnie nie, bo skoro wszystko jeździ, chodzi, także wszystko powinno być ok. Jeśli będzie ktoś miał jakieś pytania do Valtry, śmiało pytać w komentarzach. Bardzo chętnie odpowiem, co chcecie wiedzieć. Prędkość, jaką tu możemy maksymalnie jeździć, to 53 na godzinę. Tak pokazuje. A zresztą przejedziemy się, zobaczymy. Sama sobie zmienia biegi, także jest super. I już mamy 53. Tak to wygląda właśnie jazda. Bardzo wygodnie się nią jeździ, siedzenie mamy Gramera, to jest Valtra Unlimited, czyli to siedzenie jest takie trochę lepsze. Podgrzewane jest, także w zimę też się fajnie szybko wsiada, włącza i dupkę grzeje.
Tak to wygląda. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.